Witamy Was wszystkich w Słowie na niedzielę.
Wielkie zwycięstwo ruchu robotniczego. Georges Ibrahim Abdallah, Ludowy Front Wyzwolenia Palestyny, wyjdzie na wolność. Burżuazyjny sąd we Francji nakazał uwolnienie Georgesa Abdallaha, komunistycznego więźnia politycznego, który więziony był przez ponad czterdzieści lat. Hashtag Socialist Sunday, hashtag Niedziela Socjalizmu, hashtag Socjalizm, hashtag L F W P. Great victory of the workers' movement. Georges Ibrahim Abdallah, Popular Front for the Liberation of Palestine, will be released. A bourgeois court in France has ordered the release of Georges Abdallah, a communist political prisoner who was imprisoned for over forty years. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik spółdzielnia opublikowała. Każde zwycięstwo rewolucyjnego i robotniczego ruchu postępowego na świecie cieszy i rozpala nasze serca. Uwolnienie jednak tak długo przetrzymywanego i prześladowanego przez reżim burżuazyjny towarzysza jest niesamowicie radosną okazją, by świętować i cieszyć się na całej kuli ziemskiej. Każdy narodowy oddział światowego ruchu robotniczego ma dziś okazję do wzniesienia toastu. Wieloletni działacz i bojownik Ludowego Frontu Wyzwolenia Palestyny wyjdzie na wolność w pierwszych dniach grudnia bieżącego roku. Kapitalistyczny reżim Francji przetrzymywał go za kratami przez większość jego życia. Niezłomna wola i rewolucyjna konsekwencja Georgesa Abdallaha dodawała mu jednak przez ten cały czas sił i zapewniała niezbędną nadzieję na odzyskanie wolności i na kontynuację walki o socjalizm poza murami więzienia. Nasz towarzysz zostanie uwolniony pod warunkiem, iż opuści kapitalistyczne państwo francuskie. Nie powinno to stanowić dla niego jakichkolwiek problemów. Wystarczająco długo musiał już w końcu przebywać we Francji. Georges Ibrahim Abdallah pochodzi oryginalnie z Libanu, a aresztowany został we Francji za swoją rewolucyjną i antyimperialistyczną działalność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Nareszcie wolny. Jego przykład dodaje nam wszystkim sił i energii do działania.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.